Siemano, witam wszystkich. Yy, kolejny trening. Dzisiaj zrobimy sobie plecy, yy, bo jutro jedziemy do Krakowa, także w Krakowie zrobimy jakieś nogi albo martwe ciągi. Yy, dzisiaj postanowiłem, zrobię plecy. Zrobimy podobnym systemem jak barki, czyli jedno ćwiczenie yy, typowo siłowe. Yy, w dzisiejszym wypadku wypadło, kurwa, wypadku wypadło yy, na wiosłowanie sztangą. Zrobię sobie cztery albo pięć serii yy, do pięciu wiosłowania sztangą, a później zobaczymy. Na pewno będzie jeszcze cztery serie będą yy, podciągania, czy do maksa, czy z, podwie-, z podwieszonym ciężarem. Zobaczę, nieważne. I później jakieś, jakieś akcesoryjne jeszcze dwa kosmetyczne takie ćwiczenia, żeby te plecy dobić i, i to będzie tyle, myślę. Także pa, pa. Aha, jeszcze jedno. <laughs> Omówienie każdego y, ćwiczenia z osobno nagrywam w inny dzień. Musicie mi wybaczyć niestety. Z pewnych powodów y, nie dałem rady. Ale zanim zaczniemy omawiać, mam takie pytanie do was, drodzy widzowie. <laughs> Czy tylko ja tak mam, że czasami wstanę rano, yy, siądę na łóżku, tak zrobię parę łyków wody, dojdę do siebie i wpadnie mi taki pomysł do głowy, albo tak jakby coś w głowie mojej, tej pustej, do mnie mówiło: Tomasz, zrób coś dzisiaj pojebanego. I, i akurat dzisiaj zrobiłem coś pojebanego. <laughs> Kurwa. Tak naprawdę chciałem być silniejszy, a jak wiecie wszyscy, yy, wszyscy ludzie silni, najsilniejsi na świecie są łysi, dlatego <laughs> ojebałem się na łyso i mam nadzieję, że coś mi to da, ale dobra. To już koniec głupich wygłupów. Głupich wygłupów się kurde powtarzam co chwilę. Możemy przejść, myślę, do omówienia każdego ćwiczenia. Także pierwszym ćwiczeniem, tak jak już mówiłem, typowo siłowym, yy, było yy, wiosłowanie sztangą. Zrobiłem sobie pięć serii, yy, po pięć powtórzeń, yy, a dokładniej były to trzy serie ciężarem sto dwadzieścia kilogramów i na dwie ostatnie yy, założyłem sobie już pas, bo dodałem dziesięć kilogramów, czyli było razem trzy serie na stu dwudziestu i dwie serie ostatnie już z pasem, tak żeby te, te plecy jednak yy, nie dostały aż tak w kość, yy, na stu trzydziestu kilogramach. Jako tako to wyszło, myślę, i, i, i tyle, nie ma się co tutaj jeszcze rozgadywać na ten temat. Yy, przechodzimy do materiału, a później do następnego omówienia.
Następne ćwiczenie, bez którego mój trening pleców oczywiście nigdy by się mógł, nie mógł obejść, yy, jest to podciąganie. Stwierdziłem, że zrobię sobie podciąganie normalne, yy, bez żadnego podwieszanego ciężaru. Cztery serie, dziesięć powtórzeń i o dziwo bardzo ładnie to wyszło. Bardzo wysoko się nawet podciągałem, muszę się pochwalić sam siebie czasami. I myślę, że to tyle. Lecimy dalej. Trzecim moim ulubionym, bardzo lubianym ćwiczeniem yy, w treningu pleców było wiosłowanie półsztangą. Tak to się chyba nazywa fachowo, yy, czy tam z angielskiego T-bar row, chyba tak. Nie wiem, jeśli jestem w błędzie, proszę mnie poprawić. Sekcja komentarzy jest wasza oczywiście. Mówię jak najebany, ale nie jestem. <laughs> Yy, zrobiłem sobie cztery serie po dziesięć powtórzeń ciężarem osiemdziesiąt kilogramów. Yy, tutaj taka uwaga, zamieniam sobie to ćwiczenie często z wiosłowaniem hantelkiem, tak żeby nie pracować cały czas yy, tymi dwoma rękami, ręcami, tylko też od czasu do czasu sobie popracować jedną stroną, drugą stroną, wyrównać tam jakieś, <laughs> znowu się powtórzę, nierówności, <laughs> dysproporcje siłowe, o, z każdej ze strony. Dlatego takie robię sobie zmiany. Dobrze, lecimy dalej.
No i oczywiście ostatnim ćwiczeniem takim dopierdzielającym, żeby brzydko nie mówić, narciorz, <laughs> y, czyli no nie wiosłowanie, szarpanie kabla, o, no to będzie dobre, szarpanie kabla, cztery serie, ale zrobiłem sobie większym ciężarem, takim do dziesięciu, nie jak wtedy y, mniejszy ciężar do szesnastu, tym razem założyłem więcej, jakieś sześćdziesiąt około kilogramów tam było w tych sztabkach. Y, cztery serie, dziesięć powtórzeń i plecy załatwione, także myślę, że się podobało. I do następnego, jutro robię klatę, także już będzie Łysol robi klatę. <laughs> Haha. Trzymajcie się, pamiętajcie, subskrybujcie kanał YouTube, lajkujcie mój fanpage Instagrama. Zapraszam na stronę Pandout, o takie eleganckie ciuszki i oczywiście na stronę Monster Power i pamiętajcie o moim kodzie rabatowym, jakże trudnym do zapamiętania, Tomeczek, bo inne kody nie działają. Trzymajcie się, na razie.